W czwartkowe przedpołudnie jedenastego sierpnia mieszkańcy bloku przy ulicy Szkolnej pewnie zastanawiali się, skąd to całe zamieszanie. Przed godziną jedenastą podjechały panie z Urzędu Miasta z kwiatami, a następnie zastępca prezydenta Paweł Sujka. Cel wizyty? Setne urodziny pani Reginy Góralczyk. Oprócz kwiatów solenizantka otrzymała list od premiera kraju oraz grawerton od prezydenta Janusza Żmurkiewicza.
Chcielibyśmy złożyć Pani najserdeczniejsze życzenia w imieniu prezydenta miasta Świnoujście, moim i wszystkich mieszkańców Świnoujścia. E, Mamy specjalny też list przygotowany przez premiera państwa polskiego, pana Mateusza Morawieckiego, i gratulacje od pana prezydenta Żmurkiewicza, który niestety bardzo żałuje, ale jest poza granicami naszego miasta, ale prosił mnie, żeby właśnie wręczył Pani ten bukiet na Pani ręce z okazji ukończenia stu lat i, i życzył dwustu lat, bo teraz tylko już dwieście, tak?
Pani Regina w Świnoujściu mieszka od dwudziestu pięciu lat. Wcześniej mieszkała w Mostach koło Goleniowa. Jubilatka urodziła się w miejscowości Wąbrzeźno, później w czasie wojny mieszkała w Niwkach niedaleko Kutna. Kluczem do długowieczności w przypadku pani Reginy okazała się aktywność umysłowa.
Teraz w, w mniejszej kondycji, ale miesiąc temu jeszcze chodziła. Po prostu był taki nieujawniony wylew, a do tej pory to mała krzyżówki rozwiązywała, cały czas była taka aktywna po prostu.
Właśnie już będzie chyba teraz jakaś wielka impreza, wielkie huczne święto z okazji tych stu lat.
Tak, będzie za tydzień będzie duża impreza, zjadą wszyscy, pozostała rodzina i wszyscy się spotkamy. Siostra niedawno zmarła, miała dziewięćdziesiąt osiem lat.
Mhm.
Gdzieś tydzień temu zmarła chyba, czy dwa tygodnie temu.
Pani Regina ma dwie córki, troje wnucząt i czworo prawnucząt. Huczna impreza urodzinowa dopiero przed nimi. A my pani Reginie życzymy wielu szczęśliwych dni w otoczeniu najbliższych.